Zdecydowanie Stalowa Wola chce być w regionie liderem w zakresie rozwoju prosumeryzmu. Stalowa Wola już zrealizowała jeden projekt, który w ramach projektu parasolowego pozwolił na instalację przeszło 5 tysięcy sztuk instalacji fotowoltaicznych, które dzisiaj generują na budynkach domów jednorodzinnych 2 MW prądu. Oczywiście tego rodzaju rozwiązania stanowią nie lada wyzwanie dla systemu elektroenergetycznego i tutaj dzisiaj widzę potrzebę, żeby rozwój instalacji prosumenckich towarzyszył mu również poza samymi nośnikami energii, również możliwość jej magazynowania dla stabilizowania sieci w systemie. Zdecydowanie tego typu inicjatywy są nie lada gratką dla włodarzy jednostek samorządu terytorialnego. Uważam, że dzięki takim spotkaniom, dzięki możliwości wymiany doświadczeń każdy z nas zyskuje i wraca do swojej miejscowości być może z nowymi pomysłami albo chociażby w kontekście tych, które są zamierzeniem danego włodarza, dokonuje w tym względzie stosownej korekty poprzez refleksję, jaką daje możliwość uczestniczenia w takiej platformie.